Gotowy.
Czajka.
O, gotowy, daj do cholery!
No, to jest przywitanie Czajki. I gramy sobie dzisiaj. No. Nie mogę dać? Co jest?
Weź.
No jestem. Nie mogę dać gotowy.
Pytam się ciebie, czy zacząłeś, a nie czy jestem. W ogóle ogarnij mikrofon, bo cię przerywa jak... Bo nie słyszałem nawet, jak się przywitałeś.
Siemano, strony Piątek, jest dzisiaj ze mną Czajka. Halo, Czajka.
Polska gola.
No, gramy sobie dzisiaj meczek Polska
No daj, gotowy.
Irlandia i będziemy grali, bo dzisiaj jest wtorek, dzisiaj jest mecz Polska-Irlandia, sobie takie stroje wybiorę. W sumie to ja nic nie wiem o Irlandii, więc.
Nie, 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 kur... A nie, dobra, nic. Mam Błaszczykowskiego.
A to spoko, bo na singlu nie ma, <laughs> nie wiem dlaczego. O, piękny gol. Mam nadzieję, że... O. Dobra, przewinij to.
Lewandowski.
O, pięknie nie zacina, to spoko, nie wiem dlaczego.
Lewandowski. Rybus. Rybus goni, Rybus goni McGade'a. Aj, i wybił to.
No, wybił to.
Andrzej.
No nie.
Gdzie on to zagrywa?
No bo chciałem podać jednym zawodnikiem, a się zmienił na tego, no.
Wawrzyniak. Podanie do Perkisa. Perkis do Rybusa. Podanie do Obraniaka.
Obraniak z Lewandowskim. Spróbuję pewnie coś działać, ja... Jaki fuks.
Myślałem, że będzie samobój.
I... Akcja! Zejście do środka! Jaka petarda, przecież ja lekko kliknąłem, no. A, to jest żółta kartka pewnie za to będzie.
Nie ma nic. Szczęsny. Pasler.
Szczęsny nie...
Polański.
10 nieszczęsny.
Rybus.
Ło! Jaki fuks!
Obraniak chciał zdobyć bramkę. Obraniak dośrodkowanie. Aj.
Bramkarza, za głęboko.
Dobra. Polański. No i McGeiger. Wawrzyniak, Wasilewski. Polański.
Aż!
Wasilewski.
No nie no, co ja zrobiłem?
Wawrzyniak, Wawrzyniak, Wawrzyniak. Podanie do Rybusa.
Warzywniak.
Rybus przy piłce.
Ciekawe, czy nasz wynik będzie przybliżony do meczu, ale jestem ciekawy, czy to zlamią. No nie! Czy to zlamią Polacy, czy nie. Ale dzisiaj w realu, a nie w FIFA chodzi mi. W FIFA to się może dziać, co chce.
No, Polska ma wygrać.
No.
Kurwa. Dobra. Perkis. Perkis.
Perkis, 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 Perkis.
Lewandowski.
Przy piłce. O nie, jeszcze Lewandowski, jeszcze Lewandowski i nie ma bramki. Za lekkie to było.
West.
A, kurde, mogłem ci się odsunąć. Kurde, mogłem uderzyć z daleko.
Roll. Co to było?
Nie wiem, wiem, że aut dla mnie.
Moje!
No przecież nabiłem na ciebie. No nie, no i proszę piłkę.
Moje! Atak Polaków może być groźnie.
No i nie było groźnie. Znaczy groźnie było, ale... No i teraz jest groźnie. Nie.
Jest! I Lewandowski. Mamy jedną bramkę.
Dobra, przewiń te cieszynki, bo mnie wkurzają te cieszynki.
Aha, aha.
O.
Ale cieszynka była dobra. Minął sobie i uderzył z prawy. Na prawy słupek.
No teraz gramy na odrabianie strat.
Gramy u Holandii. W Holandii.
To jest Irlandia.
W Irlandii. Właśnie, w Irlandii. Ciekawe, ej, ten mecz dzisiejszy jest w Polsce czy w Irlandii?
<laughs> Wiesz co, nawet się nie interesowałem tym. Ja!
Aj, pokazał, na co go stać. Polański, szybka akcja do Rybusa. Rybus, zagranie do Obraniaka. Obraniak biegnie! O kurwa.
Obraniak powinien grać na obronie według mnie. Myślałem, że to ja wyrzucam.
Dobra. Obraniak.
A. Jak? Dobra, Obraniak ściga się z Andrewsem. Obraniak. I przejął Polański. Polański zagranie do Obraniaka.
Ale ta Irlandia jest słaba, kurna.
Ma 4 gwiazdki w FIFA.
Skąd wiesz?
No bo widziałem. Błaszczykowski!
On też potrafi nieźle uderzyć. Tak jak widzieliśmy w meczu Polska...
Rosja.
Nie. No! Szwecja czy Szwajcaria to była? Szwajcaria.
Słowacja.
No, Słowacja. <laughs> Mi ciągle to myli, no.
A to przegraliśmy 2-0.
No. Ale widzieliś, jak Błaszczykowski uderzył?
Było do dupy.
Raz. Także ledwo ten. Pod poprzeczkę wpadło i jakby bramkarz nie obronił, to by było 2-1.
Piszczek.
Piszczek? Na tej pozycji? Jak to? Z tego co słyszałem, to Piszczek jest takim graczem, który potrafi grać na każdej pozycji, bo podobno jego przenosili z pozycji na pozycję. Tak coś słyszałem, ale nie wiem, czy dobrze słyszałem.
Wawrzyniak kontra Andres. Aj, piękne wybicie. Murawski.
Przewrotki to by chyba było, nie?
Murawski zagranie do Lewandowskiego.
Lewandowski sam tutaj nic nie działa, musi zagrywać.
Lewandowski grać nie umie. Zdrewniaczył tą akcję. Wawrzyniak. I nie!
Nie, nie, nie!
Ja.
Jaka akcja! Piękne wysunięcie piłki, ale...
Szczęsny.
I to było tylko... No już! Ej, co tak szybko to przeleciało?
Dobra.
Ło, Szczęsny ledwo.
Bardzo pięknie.
Ledwo, Szczęsny ledwo.
Ale obronił. Jest 1-0 do przerwy dla Polski. I to przez takie głupie zagranie bramkarza jest to 1-0.
No.
Błaszczykowski.
To by było 0-0. Ale nie przegrywamy dużo, jak w tych w poprzednich filmach.
Oj. Trochę źle odwzorowali tego Błaszczykowskiego w tej Fifie.
No, gęba.
Ma chyba jaśniejsze, bardziej jaśniejsze włosy.
Gdybyś sobie zobaczył, bo w FIFA niekiedy jak zmieniasz skład, to masz zdjęcie tych zawodników. Jak byś sobie zobaczył na tutaj na boisku, a na tym zdjęciu, to normalnie jest różnica. Dobra, wrzuta. Aż.
Dobra.
Podesz. Po co ja mówiłem, że wrzutka? Byś nie wiedział, nie spodziewał się.
Polański i to się musiało skończyć Lewandowskim.
Ej, pięknie to było.
1-0. 45. minuta! Pięknie.
I złapał Westwood.
Westwood.
Wood jak drewno. Ała, dostałem jeszcze piłką. No 1-0 Lewandowski w 27 minucie.
Dobra. Irlandia, Polska, 0-1 przerwa. Dobrze, przewijaj. Bramki 1-0. Ile? Ty miałeś 6 strzałów, ja miałem 4 strzały. Strzały 6, ja miałem 2.
No.
Słabo.
Dobra, podanie.
Ale fajnie, bo tak nie ścina.
Kane. Kane.
Jo, jakby to wpadło, to by było spoko. Musiałem strzelać z daleka, bo inaczej nie mogłem, bo byś mi odebrał piłkę. Czekamy na czajeczkę. Czajeczka tam pewnie robi jakieś zmianki. Masz 30 sekund jeszcze. O, już. Zrobił jakieś zmiany, zaraz pewnie będą.
Mierzejewski wchodzi za Rybusa.
Ja tam nie będę już dokonywał żadnych zmian, bo ja w ogóle irlandzkiego składu nie znam, więc gdybym grał Polską, to bym sobie jakieś zmianki zrobił.
Było ciekawie.
Ale się zmyło! No ale on wolny!
<laughs> No ale on jest spalony.
No jaki spalony, no sędzio. Aha. Nie mów.
Dobra.
No przewijaj to.
Gramy, gramy, gramy. Zagramy tam, nie wiem co zrobiłem, gdzie podałem, tu podałem, dobra. Wasilewski. Zagranie do kapitana drużyny! Błaszczykowski! Ciągnie akcję do przodu! Wrzutka!
To nie ma prawa.
I pięknie tam wszedł Obraniak, ale niestety bramkarz był tam, gdzie być powinien.
But jak drewno. Ja mam bramkarza z drewna.
Dobra.
Jakby doszedł! Jakby doszedł do tej piłki. Dziękuję. Ej no.
Rzut wolny, panie sędzio. Wawrzyniak.
Tak
Podanie do Mierzejewskiego.
daj mi.
Mierzejewski.
Świeżo wpuszczony zawodnik już tyle potrafi. Tak rozwinąć akcję do przodu. A
Ej, no faul.
panie sędzio, sam się wpadł na mnie.
Dobra, strzelać?
Co on zrobi? Co on zrobi? Sword! W 61 minucie mamy 1-1.
Gol, jaki piękny gol.
Czemu się wyciszyłeś?
Bo mi mama wpadła do pokoju.
Lol, ale to było.
Ale to było piękne.
No nie piękne, tylko nudne.
Dobra. 1-1 w 61 minucie dla Polski. Proszę Państwa, już się ktoś tutaj wkurzył, ale już został powstrzymany. Czy Irlandia wyjdzie na prowadzenie? Czy też Polska to zrobi?
No co to było? Kurwa.
O nie, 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 nie. O jest. Pyk. Pyk. No nie, no jakby to doszło. O, pięknie, pięknie.
A, i piszcie w komentarzach, jaki chcecie specjal na 1000 widzów.
1000 wyświetleń.
No, wyświetl.
1000 widzów, to ja bym się cieszył, no a mamy 17, o ile się nie mylę.
17.
O nie, o nie.
I Lewandowski, druga bramka!
Jaka siata! Jaka siata. Wiedziałem, że będziesz wygrywał, bo masz Lewandowskiego. Dobra. Zobacz, piękna bramka, ale...
Robert Lewandowski.
No co ja zrobiłem? Jakby nie klikał tego głupiego J, to bym normalnie mógł zdobyć bramkę, taką piękną. Zaraz po golu. Gol po golu.
Ajajajajaj, za mocno.
Za mocno, za mocno, za słabo, za słabo. Jej! Ja. Ja! No nie. Szczęsny albo nieszczęsny.
Aż! Znowu przegrywam.
Faul, panie sędzio.
Przez to odebranie piłki. Go! Nie!
Dobra.
Już widziałem tą piłkę w siatce. Myślałem, że będzie 1-1 do końca meczu.
Marzeniami poleciałeś za daleko.
Dobrze.
A no. Co to było, panie obroniaku? Dobra. Murawski. O nie! Dobrze.
Kurde, zachwiałem się, że tak powiem, z tą piłką.
Błaszczykowski. Biegnie Błaszczykowski. Cholera jasna.
To nie miało prawa wejść. O nie! O nie, o nie, o nie, o nie. Lewandowski przy piłce E.
To trochę za wolny jest i za niski.
O.
Cofaj się! Jest!
Jak to nie wpadło? Jak to nie wpadło?
Jak on tego nie trafił. Przesadził trochę z tym strzałem.
No nie. Takie piękne akcje widzowie mamy, ale normalnie nie wiem, jak ci te noby tego nie trafiają.
Ty chuju.
Moje, bo nabiłem chyba ciebie. Tak. Jest. Nie ma gola.
2-1.
88 minuta. No nie no, faul w polu karnym. Co jest? Tak, puść kogoś na minutkę. Może 4, jak sędzia doliczy 3. Kurde no. O nie, Lewandowski. Lewandowski, on może to wykorzystać. Jest. Kto schodzi? Lewandowski schodzi? Bo mam na niego kamerę.
Tak, Lewandowski schodzi, a sobie wchodzi? Po co Lewandowskiego ściągałeś?
No żeby sobie odpoczął, bo się zmęczył jak.
No tak, na minutkę go ściągnąłeś.
A Sobiech sobie zagra przynajmniej.
Minutkę.
Widziałeś, co zrobił teraz?
No. Kurde, myślałem, że czerwone stroje, ja gram w czerwonych.
Tak, tak, Sobiech! Wszedł i strzelił gola <laughs> na minutkę. Na minutkę wszedł i strzelił tą bramkę. Piękna bramka.
Dobra, następnym razem widzowie, postaram się wygrać. No fucking.
Wreszcie.
No nie. Doliczy coś?
Koniec meczu. 3-1. Piękny. Lewandowski, 26 minuta. Później w 61 minucie odpowiedział Ward. W 69 minucie pokazał, na co go stać Lewandowski i w 90 minucie zamieniony za Lewandowskiego Sobiech strzelił piękną bramkę.
No i zamieniony z Lewandowskiego sobie dobił Irlandię. A więc to by było na tyle.
Dobrze.
Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i piszcie w komentarzach, jaki mamy zrobić specjal i oczywiście standardowo kim mamy zagrać. Dzisiaj zagraliśmy Polską i Irlandią, ponieważ jest taki dzisiaj mecz, więc we wtorek. Jeżeli to wstawię w środę, to w środę będzie i mówię, że we wtorek jest mecz Polska-Irlandia, więc to było na tyle. Trzymajcie się i cześć.
Pa.
Na razie.